Niepokalane serce Maryi. Poznaj 31 rozmyślań według świętego Alfonsa Marii Liguoriego. Zaprasza wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie. Ponadczasowe książki i dzieła duchowości chrześcijańskiej. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Katechezy życia wewnętrznego. Ojciec Maurycy Meschler. Rozdział 7. Nadziemska istota. Pan Jezus jest człowiekiem w najprawdziwszym i najszczytniejszym tego słowa znaczeniu. Ale jest On jeszcze czymś nieskończenie wyższym, aniżeli to wszystko, czym Go natura od nas wzięta obdarzyła. Jezus jest w najwznioślejszej mierze nadziemską istotą, gdyż będąc człowiekiem, jest zarazem i Bogiem. Niezbitego dowodu na to dostarczają Jego cuda. Przemawiają one potężnie do serca naszego, a to w potrójny sposób. Wpływają bowiem na naszą wiarę, miłość i ufność. Chrystus Pan dokonał niezliczonych cudów w niewidzialnym świecie ducha i prawdy przez proroctwa, a w świecie widzialnym ukazując swą wszechmoc niezliczonymi sposobami. Czyniąc cuda, chciał Pan Jezus, jak to raz po raz oświadczał, stwierdzić prawdziwość swojej nauki, zwłaszcza nauki o boskim swym posłannictwie i bóstwie, abyśmy mieli pewną pobudkę do wiary w Niego. Wiara to pierwszy i najniezbędniejszy warunek do osiągnięcia wiecznej szczęśliwości. Najprostszym zaś, najskuteczniejszym, a dla niektórych ludzi jedynym środkiem do pozyskania ich dla wiary jest cud.
Kto na potwierdzenie prawdziwości swej nauki działa cuda, ten ma za sobą świadectwo Boga, a co Bóg potwierdza, musi być niezawodnie prawdą. Ponieważ zaś Chrystus Pan powołuje się tak często i tak uroczyście na swoje cuda, jako na dowód boskości swej nauki i posłannictwa, dlatego cuda Jego są podstawą naszej wiary i na nich, jako na podwalinie, spoczywa gmach religii chrześcijańskiej. Stąd widać, jak doniosłej wagi są dla nas cuda Chrystusowe oraz jak wielką wdzięczność winni jesteśmy za nie Zbawicielowi. Ponadto uderza nas i zachwyca ścisły związek, jaki zachodzi między cudami a nauką Pana Jezusa. Wiele prawd, które głosił, udowodnił Chrystus Pan natychmiast odpowiednimi do okoliczności cudami. Oto na przykład powiedział: Jam jest światło świata, i przywrócił wzrok ślepemu. Głosi, że jest zmartwychwstaniem i życiem, a na potwierdzenie tych słów wskrzesza umarłego. Zwie się chlebem żywota i cudownie go rozmnaża. Na dowód, że posiada moc kruszenia kajdan grzechu, przywraca zdrowie paralitykowi. Niektóre cuda są nawet symbolami i przepowiedniami przyszłych rzeczy w Kościele. Tak na przykład uzdrowienia niemych, ślepych, głuchych przedstawiają obrazowo skutki Chrztu Świętego. Oczyszczanie trędowatych i wskrzeszanie umarłych symbolizują sakrament pokuty. Rozmnożenie chleba wyobraża Najświętszą Eucharystię. Łódź Piotrowa wyobraża Kościół. Cuda Jezusowe są więc żywą ilustracją Jego nauki, dzieła i osoby. I właśnie ten ścisły, a piękny ich związek z nauką boskiego Zbawcy potęguje i rozjaśnia naszą wiarę i miłość ku temu, co tak umiejętnie, skutecznie i usilnie zabiegał o nasze zbawienie, jak to widzimy z Jego cudownych dzieł i nauczania. Cuda Pana Jezusa domagają się również od nas miłości, a to dlatego, że powodem ich była nie grozą przejmująca wszechmoc, lecz jedynie ujmująca dobroć Zbawiciela.
Chrystus Pan przyszedł nas odkupić. Odkupienie zaś polegało na wyzwoleniu nas z przemocy szatana, który wraz z grzechem sprowadził na ludzi także doczesną niedolę, chorobę i śmierć. Na tym to ponurym padole ziemskich cierpień rozwija wszechmoc Zbawiciela swoją błogosławioną działalność, a ucieka przed nią wszystko: kara, przekleństwo, choroba, śmierć i opętanie diabelskie. Wszystkie cuda Pana Jezusa, jakkolwiek noszą na sobie piętno nadziemskie i boskie, są nacechowane zarazem najbardziej pociągającą łaskawością i dobrocią. W nich wszystkich przejawia się najczystsza miłość ku ludziom i dlatego przemawiają tak żywo do serca i dopraszają się wzajemnej miłości. Owszem, dobroć Jezusa widoczna w cudach oddziałuje także na wiarę naszą. Ponieważ przedmiotem wiary są prawdy rozumowi niedostępne, dlatego w przyjęciu ich odgrywa istotną rolę także wola ludzka. Dobra zaś wola znajduje silną pobudkę w dobrodziejstwach, które przez cuda spływają na ludzi. Chętnie wierzymy człowiekowi, o którego miłości ku nam jesteśmy przekonani. Tak więc dobroć Zbawiciela za pomocą cudów wywiera też wpływ swój na dziedzinę wiary i przykuwa całego człowieka do siebie przez wiarę i miłość. Cuda Pana Jezusa zachęcają nas wreszcie do ufności. Cuda z natury swojej dowodzą zawsze boskiej i nieskończonej mocy. W jak wspaniałym świetle okazują nam one tutaj potęgę boską Jezusa. We wszystkich kierunkach, w zakresie istot rozumnych i nierozumnych, w świecie duchów i ludzi, w krainie zmarłych i w panowaniu nad szatanami, jaśnieje zwycięstwo potęga Zbawiciela i objawia nam Go jako nieograniczonego Pana, swobodnie władającego nad wszelkim stworzeniem. Nie ma cierpienia, nie ma nieszczęścia, którego by nie zdołał zażegnać. Nawet bramy wieczności przed nim stoją otworem. Wszędzie, w każdej potrzebie może cierpiący człowiek zwracać swój wzrok ku Zbawicielowi i mówić do Niego: Panie, Ty możesz mnie wspomóc. Ty możesz mnie wyratować, jeśli zechcesz.
Okazało się to przepięknie przy wskrzeszeniu młodzieńca z Nain. Już niosą go do grobu. Za trumną idzie nieutulona w żalu matka. Iluż to przyjaciół powtarzało jej przedtem: nie płacz. Oto cała pociecha, na jaką mogli się zdobyć. Gdy jednak Pan Jezus odzywa się do niej w te słowa, pociecha ta inny zupełnie wywiera skutek. On tym samym słowem wskrzesza zmarłego młodzieniaszka i oddaje go matce. A kiedy Pan Jezus stanął przed grobem przyjaciela swego Łazarza, podczas gdy siostry, przyjaciele i nieprzejrzany tłum ludu leżały z płaczem u jego stóp i ku niemu wznosiły błagalnie oczy i prośby, jako ku jedynemu wybawicielowi i wspomożycielowi w potrzebie, wtedy zapłakał i Jezus, zdjęty serdeczną litością. Wszelako miłość i współczucie Jezusa dla przyjaciela nie ograniczyły się tylko do rzewnych łez, lecz zdobyły się na coś nieskończenie większego. Wzbudził go z martwych jednym słowem, sprowadził go na powrót w objęcia sióstr i przyjaciół i w ten sposób zamienił całą ich boleść w radość. Oto pociecha, jaką Zbawiciel daje, jaką On sam tylko dać potrafi. Cudów nie żałuje, wszechmoc Jego i miłość starczy na wszystko. Nie brak mu i teraz jeszcze tej mocy i tej miłości. Miłość Jego jest wszystko wiedząca, a potęga wszystko mogąca. Któż zatem, wiedząc o tym, wierząc w Jezusa i miłując Go, mógłby rozpaczać? Ostatnim złem na tej ziemi jest śmierć. Jednak i śmierć zwyciężył Chrystus. Stanie więc i przy nas w tej godzinie zejścia i zapewni nam zwycięstwo. Stąd słuszny wniosek podaje nam naśladowanie Chrystusa w 7 rozdziale drugiej księgi. Żyjąc i umierając, trzymaj się Jezusa i powierz się wiernej Jego miłości. Bo kiedy cię wszystko odstąpi, On jeden wesprzeć cię może.
Wysłuchane treści pochodzą z dzieła ojca Maurycego Meschlera. Trzy podstawy życia duchowego. Pełną wersję audiobooka oraz wersję książkową nabędziesz na stronie najejgłowie.pl.